Cześć! Dzisiaj o faworytach nadchodzącego turnieju Roland Garros w Paryżu, a ponadto o dość mocnych słowach Andy'ego Roddicka na temat Igi Świątek i polskich mediów. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. A w sprzedaży jest już moja książka Królowe polskiego tenisa – Droga do Igi Świątek, wydana przez wydawnictwo Sine Qua Non. To książka o 11 współczesnych polskich tenisistkach, najważniejszych dla rozwoju dyscypliny w naszym kraju. Historie m.in. Igi Świątek, Magdy Linette, Magdaleny Fręch, ale i sióstr Radwańskich czy Magdaleny Grzybowskiej. Rozmawiałem z tenisistkami, ich trenerami, członkami rodzin o największych sukcesach, najtrudniejszych momentach, jak zaczęły grać w tenisa, jak rozwijał się tenis w Polsce. Link do księgarni i do Allegro, gdzie można kupić książkę, znajdziecie w opisie tego odcinka. Zacznijmy od wypowiedzi Andy'ego Roddicka. To jest były lider rankingu męskiego tenisa ATP, mistrz chociażby US Open 2003, finalista Wimbledonu trzykrotny 2004, 5, 2009, jeden z najlepszych zawodników przełomu wieków w singlu. Od jakiegoś czasu prowadzi także swój kanał na YouTubie. Zaprasza tam gości, m.in. Aryna Sabalenka była zaproszona, ale także nagrywa komentarze. Jeden z ostatnich komentarzy dotyczył wyników Igi Świątek i krytyki, jaka na nią spada. Cytuję Andy'ego Roddicka. Słyszałem, że Iga narzekała na polskie media. Przepraszam, ale jeśli jesteś dziennikarzem sportowym w Polsce i miażdżysz ją co tydzień, to jesteś debilem. No jesteś, wybacz, ona jest najlepszym sportowcem, jakiegokolwiek w Polsce mieliście. Porównaj to z zachowaniem włoskich dziennikarzy w Rzymie, którzy wstali z miejsc i bili brawa, gdy Jannik Sinner wrócił do gry ostatnio i przyszedł na konferencję prasową. To też było śmieszne, ale pokazuje różnicę. Jeśli jesteś polskim dziennikarzem, który sprawia, że życie Igi jest trudne, to jesteś debilem. Iga nie gra tak dobrze, nie radzi sobie na mączce. Przypomina mi się historia Federera, który odpadał w czwartych rundach i też wszyscy bili wówczas na alarm. Roddick dodał, że gdyby był trenerem Igi, to radziłby jej bardziej zaufać swojej sile uderzeń, nie szukać zagrań zbyt mocnych, opierać się więcej na poruszaniu po korcie, grać to, co wcześniej grała. Co do ostatniej części jego wypowiedzi, to wyraźnie widać, że Iga nie czuje się ostatnio pewnie na korcie i wtedy nie gra tego, co potrafi najlepiej. Chce za szybko uderzać, szybciej czasami niż rywalka, co było widać zwłaszcza w tych meczach z Coco Gauff w półfinale w Madrycie i z Danielle Collins w trzeciej rundzie w Rzymie. Wtedy zabrakło bezpieczniejszych uderzeń, większej liczby takich zagrań z topspinem głębokich, ale mniej ryzykownych. Za dużo było szukania ze strony Igi winnerów w każdym zagraniu. Jeśli zaś chodzi o słowa Roddicka o polskich mediach, to faktem jest, że Iga kolejny raz w ciągu ostatnich miesięcy wskazuje, że media w Polsce jej zdaniem przesadzają w opisywaniu jej wyników, tego co się dzieje. Pierwszy raz chyba mówiła o tym jesienią w rozmowie z TVN24, gdy opowiadała więcej o sprawie dopingowej. Powiem tak, są media i media, dziennikarze i dziennikarze. Ci, którzy siedzą mocno w tenisie, raczej czują, że sytuacja Igi jest skomplikowana Wszystko, co przeżyła w ostatnich miesiącach, jest po prostu trudne i nie da się o tym zapomnieć, wyłączyć, gdy się analizuje jej rezultaty i też nie da się być zwyczajnie cały czas na topie, wygrywać każdego turnieju. Jednocześnie zgadzam się, że mamy najlepszą nie tylko tenisistkę, ale moim zdaniem także sportowca w historii i trzeba gdzieś znaleźć umiar w spojrzeniu na Igę. Krytyka merytoryczna, co nie działa, moim zdaniem jest okej. Warto o tym rozmawiać, zastanawiać się, co mogłoby działać lepiej w grze Igi, ale taka jazda z Igą, jaka czasem się odbywa ze strony kibiców, dziennikarzy, ekspertów, moim zdaniem jest zdecydowanie przesadzona. Dziennikarz ma prawo pytać Igę, jej team o obecną sytuację. Zresztą Iga wypowiadała się akurat dość często na konferencjach prasowych na temat swoich kłopotów. Także po meczu z Danielle Collins przyszła na konferencję prasową w Rzymie. Niedawno był również jej wywiad w Wirtualnej Polsce. Takie spojrzenie Roddicka jest na pewno cenne, bo z dystansu pozbawione emocji, jakie mają polscy dziennikarze, eksperci, kibice. Dlatego też niedawno rozmawiałem z włoskim dziennikarzem Diego Barbianim, który pisze o tenisie. Link znajdziecie na górze, który mówił w dość podobnym tonie, że oczywiście Iga nie gra tak jak w ostatnich latach, ale też znajdźmy umiar w negatywnych komentarzach, opiniach. Roddick dał też przykład Sinnera, jak Włosi może w drugą stronę przesadzają z podchodzeniem do swojego tenisisty, aczkolwiek jak gadałem z włoskimi dziennikarzami w ostatnich dniach w Rzymie, to mówili, że krytyka Sinnera w jego ojczyźnie nie była zbyt duża w przypadku tej historii dopingowej. Większość osób rozumiała, że to było minimalne stężenie środków zabronionych i bardziej przypadek. I jak Sinner grał wcześniej słabiej, to pojawiały się krytyczne głosy, ale też po prostu czekano na to, aż się rozwinie. Choć też jestem ciekaw, jak będzie dalej, bo Sinner dzisiaj jest na fali, wygrywa prawie wszystko, jest w tym miejscu, co chyba Iga w 2022 roku. Zobaczymy, jak Włosi będą do niego podchodzić po okresie tej dominacji, która na pewno kiedyś się skończy, jak zacznie częściej przegrywać to, co dzisiaj przeżywa nasza tenisistka. Na pewno to nie jest najlepszy okres w karierze Igi Świątek, ale też to jest normalne, że po trudnym okresie w jej życiu, co przeszła, musiał przyjść gorszy moment. Niemniej ona nie ma jeszcze nawet 24 lat, skończy dopiero pod koniec maja, osiągnęła niesamowite wyniki i myślę, że wróci silniejsza. A przy okazji, jeśli podoba Wam się kanał Program Tenisowy i chcielibyście wesprzeć mnie w jego rozwoju, to założyłem konto na portalu Suppi, który pozwala na jednorazowe drobne wpłaty. Link znajdziecie w opisie tego odcinka. Teraz przechodząc do stolicy Włoch, to Jannik Sinner przegrał z Carlosem Alcarazem wielki finał w singlu 6-7, 1-6. Pierwszy set bardzo zacięty, trwał ponad godzinę. Hiszpan obronił piłki setowe, a w drugim już była pełna dominacja z jego strony. Dla Włocha to pierwsza porażka po powrocie do gry, to był też jego pierwszy turniej, w którym mógł zagrać po 3-miesięcznym zawieszeniu. Jednak nie ma pełni szczęścia dla Włochów, bo wygrała Jasmine Paolini w singlu, w deblu wygrały Sara Errani i Jasmine Paolini, ale w singlu nie ma jednak tytułu dla Jannika Sinnera. Alcaraz wygrał 4 ostatnie mecze między nimi, prowadzi w bezpośrednim bilansie 7-4, nie przegrał z Sinnerem od 2023 roku. Ciekawa historia. Alcaraz odradza się, jak widać, po słabszym okresie w ostatnich miesiącach. Dla Sinnera z kolei sam finał to i tak moim zdaniem jest bardzo dobry wynik. Nie grał przez 3 miesiące, były wątpliwości, w jakiej będzie formie. Bez tego rytmu turniejowego wygląda całkiem nieźle. A teraz przechodząc może płynnie do Roland Garros i faworytów, moim zdaniem największych, to u panów oczywiście finaliści z Rzymu. Carlos Alcaraz, Jannik Sinner, chociaż Włoch nigdy nie był w finale w Paryżu i mączka to nie jest jego ulubiona nawierzchnia, niemniej i tak myślę, że zajdzie daleko. Hiszpan z kolei broni tytułu, ciekawe jak sobie poradzi. Groźni mogą być także Zwieriew, Djokovic to duży znak zapytania, bo ostatnie tygodnie nie najlepsze, aczkolwiek wiadomo, dla niego tryb wielkoszlemowy wiele znaczy. Będzie walczył o historyczny 25. tytuł, też potrafi grać w wielkim szlemie do 3 wygranych setów. Groźni mogą być także Ruud, Draper, Musetti i Dimitrow moim zdaniem. Mamy dwóch głównych faworytów, Sinner i Alcaraz. Obecność kogokolwiek innego w finale moim zdaniem będzie można rozpatrywać w kategorii niespodzianki, chociaż też podkreślam, Sinner w Paryżu nigdy nie czuł się najlepiej. Jeśli chodzi o panie, to Iga Świątek od poniedziałku spadła na 5. miejsce w rankingu i właśnie z tym numerem będzie rozstawiona w stolicy Francji. To oznacza, że na przykład już w ćwierćfinale może wpaść na Arynę Sabalenkę, ale nie musi, zobaczymy jak się ułoży losowanie. A potem same wyniki. Nowa sytuacja to jest na pewno dla Igi. Pierwszy raz wypada z top 2 od wiosny 2022. W tej sytuacji kto będzie główną faworytką do wygrania? Moim zdaniem nie ma takiej jednej tenisistki. Sabalenka, Gauff, Paolini to teoretycznie najmocniejsze nazwiska obecnie, ale Sabalenka w Rzymie wypadła raczej średnio, przegrała w ćwierćfinale z Qinwen, aczkolwiek ten sezon ma cały czas bardzo dobry, zdecydowaną jest liderką rankingu WTA, ale nigdy nie była w finale w Paryżu. Coco Gauff jest mocna, ostatnio finał w Madrycie, w Rzymie, była w finale Roland Garros 3 lata temu, aczkolwiek zdarza jej się przegrywać te kluczowe mecze nadal. Jasmine Paolini broni punktów za finał z Paryża z zeszłego roku, wygrała w Rzymie, więc myślę, że to ją może podbudować dodatkowo. Moim zdaniem w dalszej kolejności faworytek, takich mniejszych, to mamy Igę Świątek, Mirrę Andriejewą i Qinwen. Iga to jednak czterokrotna mistrzyni i w Paryżu czuje się najlepiej, broni tytułu, ale może spadek na to 5. miejsce i słabsze trochę wyniki ostatnio mogą paradoksalnie sprawić, że presja na niej będzie mniejsza. Kto wie, Aczkolwiek oczywiście musi zagrać zdecydowanie lepiej niż w ostatnich tygodniach, jeśli chce dojść do półfinału, finału, już nie mówiąc o zwycięstwie. Qinwen to mistrzyni olimpijska z Paryża z zeszłego roku, gdy turniej był rozgrywany na kortach Roland Garros także. Ograła niedawno Sabalenkę w Rzymie. Mirra Andriejewa już w poprzednim sezonie była w półfinale w Paryżu, stale się rozwija. Trochę niżej w tej teoretycznej analizie stawiałbym na Pegulę, bo nigdy nie była w półfinale, nawet Roland Garros. Na mączce nie jest aż tak mocna, wydaje się, zwłaszcza na tej europejskiej mączce. Ostatnie tygodnie to też potwierdzają. Szybko przegrywała w Rzymie i w Madrycie. Na Roland Garros ruszyły również eliminacje. Trzy polskie tenisistki w singlu: Katarzyna Kawa, Maja Chwalińska i Linda Klimowicowa. Wydaje się, że Kawa ma na papierze przynajmniej najlepsze losowanie, ale poczekajmy. Chwalińska już w drugiej rundzie może trafić na Kaję Juvan, przyjaciółkę Igi Świątek, Słowenkę, która w poprzednich latach miała świetne wyniki, potem pewne kłopoty mentalne, również w życiu osobistym. Klimowicowa z kolei już w pierwszej rundzie trafiła na Lindę Fruhvirtovą, czyli Czeszkę, i tu myślę, że losowanie naprawdę wymagające, ale zobaczymy, może będą niespodzianki. Przypomnę też, że w turnieju głównym mamy już na pewno Igę Świątek, Magdalenę Fręch, Huberta Hurkacza i Kamila Majchrzaka. Losowanie turnieju głównego w Paryżu w czwartek. Będzie oczywiście analiza drabinki na kanale Program Tenisowy. I na koniec dodam, że w Strasburgu ruszył turniej rangi WTA 500, gdzie Magda Linette w pierwszej rundzie pokonała Barborę Krejcikową, wracającą do gry po wielu miesiącach. Pierwszy mecz w tym roku Czeszki po kłopotach zdrowotnych. W zeszłym roku wygrała Wimbledon, ale też te wyniki były w kratkę, potem właśnie kontuzje. Teraz wraca, nieudany na razie powrót, zobaczymy, jak będzie na Roland Garros. W poniedziałek Magdalena Fręch zacznie także turniej ten francuski, jej rywalką będzie Anna Blinkowa, Rosjanka. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, kto waszym zdaniem będzie faworytem i faworytką do wygrania turnieju Roland Garros w tym roku i jak patrzycie na wypowiedzi Andy'ego Roddicka. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.